Dzień dobry, witam w Akademii Wiedzy firmy Schiedel. W dzisiejszym materiale chciałbym omówić system wentylacji mechanicznej Multi Vento. Schiedel Multi Vento jest wentylacją mechaniczną wywiewną składającą się z przewodów pionowych, jednostki wentylacyjnej, sterowanych ręcznie elementów powietrza nawiewanego, elementów odprowadzających powietrze oraz sterownika odpowiedzialnego za pracę wentylatora. Sterownik MagTime oraz Schiedel Stabiler umożliwiają uzyskanie właściwych parametrów higieniczno-sanitarnych, które wynikają z norm i przepisów. Schiedel Multi Vento zapewnia świeże powietrze w pomieszczeniach, co wpływa na podwyższenie komfortu użytkowników. Oto szczególne cechy systemu wentylacji mechanicznej Multi Vento, które wyróżniają go na rynku. Wentylator napędzany silnikiem dwubiegowym. Niewielkie zużycie energii elektrycznej. Wydajność wentylatora trzysta lub czterysta pięćdziesiąt metrów sześciennych na godzinę, w zależności od biegu. Regulowane elementy powietrza nawiewanego oraz wywiewanego. Proste planowanie z wykorzystaniem kompletnego systemu, prosty i szybki montaż, hybrydowy tryb pracy wentylatora w przypadku braku energii, skuteczna izolacja dźwiękowa, łatwość konserwacji. A oto elementy składowe systemu wentylacji mechanicznej Multi Vento. Szacht powietrzny składa się z pustaków o nazwie Quadro szesnaście. Ich wymiar zewnętrzny to trzydzieści sześć na trzydzieści sześć centymetrów. Wentylator hybrydowy M A G dwieście. Elementy wywiewne Schiedel Stabiler, występujące w wersji półokrągłej lub prostokątnej. Nawiewnik ścienny Flow oraz sterownik MagTime. Wentylator hybrydowy Schiedel M A G przeznaczony jest głównie do stosowania w instalacjach wentylacyjnych budynków mieszkalnych. Może być montowany na zakończeniu przewodów wentylacji wywiewnej zbiorczej. Zadaniem wentylatora Schiedel M A G jest utrzymanie normatywnych przepływów powietrza w kanałach wentylacyjnych oraz zapobieganie nadmuchiwaniu powietrza zewnętrznego do pomieszczeń wentylowanych.
Nasada hybrydowa Schiedel Mac przy wyłączonym silniku elektrycznym stanowi formę stacjonarnej nasady grawitacyjnej o niskim współczynniku oporu własnego. Ale proszę uważać, zabrania się stosowania wentylatorów Schiedel Mac do wentylacji mechanicznej obiektów mieszkalnych, gdzie w wydzielonym pomieszczeniu używa się urządzeń gazowych z otwartą komorą spalania. Kilka słów na temat budowy samego wentylatora. Wentylator wykonany jest z laminatu poliestrowo-szklanego, trwale barwionego w procesie technologicznym. Wylot wentylatora zabezpieczony jest siatką z prętów stalowych malowanych proszkowo na kolor czarny. W normalnych warunkach eksploatacji wentylatorów M A C dwieście nie wymaga się bieżącej obsługi. Dwa razy do roku należy skontrolować czystość wirnika, ewentualne osady usunąć. Wymiary wentylatora Schiedel M A C dwieście. Średnica kopuły trzysta sześćdziesiąt milimetrów. Wysokość pięćset czterdzieści pięć. Maksymalna średnica podłączenia wentylatora dwieście milimetrów. Obudowa betonowa wykonana jest z keramzytobetonu o gęstości tysiąc sto pięćdziesiąt kilogramów na metr sześcienny i wytrzymałości na ściskanie minimum trzy megapaskale. Wybudowane z pustaków zbiorcze kanały wentylacyjne charakteryzują się małą ilością fug, co zmniejsza opory przepływu powietrza i tym samym zwiększa ich wydajność. Moduł wysokości pustaków to trzydzieści trzy centymetry. Narożniki pustaków posiadają otwory, w które w razie potrzeby wprowadza się stalowe pręty zbrojeniowe wzmacniające statycznie całą konstrukcję zewnętrzną. Montaż elementów następuje na miejscu budowy przy pomocy zaprawy montażowej. Należy pamiętać, że obudowa jest niepalna i posiada klasę A jeden. Dodatkowo pustaki odporne są na zamarzanie i odmrażanie oraz nie zawierają substancji niebezpiecznych. Element nawiewny. Nawiewnik ścienne Schiedel Flow o regulowanym przepływie pozwalają dostosować intensywność nawiewu w zależności od potrzeb, szczególnie w takich pomieszczeniach jak sypialnia, pokój dziecięcy, salon czy biuro. Regulacja ręczna polega na ustawianiu pokrętła specjalnej przysłony w odpowiednio wybranej pozycji. Wydajność nawiewnika zależy od ustawień, a także od panujących warunków atmosferycznych. I tutaj uwaga! Należy pamiętać, że dopuszcza się zastosowanie nawiewników innego typu, pod warunkiem, że spełnią one wymagania zgodne z przepisami oraz że parametry techniczne będą porównywalne do nawiewnika Schiedel Flow.
Sercem całego systemu jest sterownik MagTime. Przeznaczony jest on do nastawy czasu pracy jednofazowych wentylatorów hybrydowych. Układ ten współpracuje między innymi z wentylatorem dachowym Schiedel Mag. Moduł MagTime realizuje następujące funkcje. Umożliwia uruchamianie i wyłączanie wentylatorów w określonym czasie w cyklu tygodniowym. Umożliwia stopniową zmianę prędkości obrotowej wentylatora na pierwszym biegu lub na drugim biegu, w zależności od pory dnia i tygodnia. Sygnalizuje aktualny stan wyjść. Maksymalna ilość podłączonych wentylatorów M A G dwieście cztery sztuki. Na jednym zasilaczu może pracować do dwóch sterowników. Każdy kanał umożliwia podłączenie grupy czterech wentylatorów Schiedel Mag. Kilka słów na temat montażu wentylatora M A G dwieście. Na skrajny pustak nakładamy silikon, aby uszczelnić połączenie pomiędzy nasadą a samym pustakiem. Nasadę nakładamy na skrajny pustak, a następnie w otwory wkładamy dołączone do zestawu kołki montażowe. Jedną z ogromnych zalet systemu wentylacji mechanicznej Multivento jest jej cicha praca. W odróżnieniu do systemów bazujących na rurach stalowych, system ten nie wymaga zastosowania tłumików, co zmniejsza jego cenę oraz sprawia, że system ten jest przyjazny w użytkowaniu. Dziękuję za uwagę i zapraszam Państwa na nasze kolejne spotkania w ramach Akademii Wiedzy. Zachęcam do zapoznania się z innymi materiałami firmy Schiedel. W przypadku dodatkowych pytań prosimy o kontakt z naszym działem technicznym. Do usłyszenia wkrótce.